U osób, które wychowały się w trudnych rodzinach, rodzinach alkoholowych, dysfunkcyjnych, gdy takie dzieci, czyli my, musieliśmy w tamtym okresie czuwać, być uważni, żeby nie zginąć, dosłownie i w przenośni, żeby organizować życie rodzinne może. My jesteśmy wtedy przewrażliwieni w życiu dorosłym. To tak jak znacie to zjawisko, weterani wojenni wracali z Wietnamu i na każde szurnięcie wyskakiwali pod sufit. Dlaczego tak się dzieje? Organizm nauczył się, że musi czuwać, musi być w ciągłym stanie czuwania. Nie można odpuścić. Mięśnie muszą być napięte, uszy muszą być nastawione, oczy muszą patrzeć, ciało musi być napięte, gotowe do ucieczki, do obrony, do działania. Wytwarza się też w naszym mózgu szczególna wrażliwość, właśnie taka wrażliwość czuwająca, reagująca. Jest część mózgu odpowiedzialna za reagowanie i za czuwanie. I u osób, które żyły w takich rodzinach i mają takie doświadczenie, ta część mózgu jest szczególnie mocno rozbudowana, jest pobudzona cały czas. Czasem się dziwimy, skąd pewna reakcja u nas. Ano właśnie stąd, że ta część mózgu, ona nie rozpoznaje, czy to jest wcześniej, czy to jest teraz. Ona się wykształciła, bo potrzebowaliśmy tego do przeżycia, do przetrwania. Dla natury najważniejsze jest przetrwanie. Więc ten mózg będzie utrzymywał cię ciągle w tym stanie, żebyś przeżyła, bo on myśli, że ty musisz przeżyć nadal. Czyli nadal będzie utrzymywał ci napięcie w gardle, w mięśniach, yy, czujność uszu, czujność oka i przewrażliwienie na wszystko, co się dzieje. Twoja reakcja będzie podwójna. Dla ciebie właściwie podwójnie niekorzystna i dla twoich bliskich, czy też innych osób, z którymi mamy kontakt, niekorzystna, niezrozumiała, można powiedzieć reakcja wyuczona, traumatyczna. Co tu można zrobić z takim czymś? Po pierwsze, uświadomić sobie, że tak jest. Uświadomienie sobie Tu i teraz, na trzeźwo i przytomnie, że ja tak reaguję, że jest w moim mózgu rozbudowana część bardziej niż u innych osób, która zajmuje się reagowaniem, grupa szybkiego reagowania tu jest. Uświadomienie sobie to jest osiemdziesiąt procent już wykonanej pracy sukcesu, że ja to mam. Aha. Efekt aha to jest najważniejszy efekt w pracy. Później możemy stopniowo w życiu codziennym mówić do siebie tak, jak się mówi do dziecka. Aha, to się wydarzy, czy ja muszę tak zareagować? Coś się wydarza. Moment, stop. U mnie jest inne reagowanie. Ja najpierw muszę się uspokoić. Jak się uspokoić? Mówić do siebie jak do dwuletniego dziecka. Słuchaj, już jest dobrze. Ty już nie musisz tak reagować. Teraz usiądź, odpocznij, napij się herbaty. Pomyślimy za godzinę. Pomyślimy na wieczór, pomyślimy jutro. U osób, które mają, jakby, jak ja to teraz nazwę śmiesznie, bo nie ma czegoś tego, zespół szybkiego reagowania, to niech te osoby, niech ci z Was reagują na drugi dzień. Czy to w różnych sprawach urzędowych, czy w jakichś tam sporach, konfliktach z bliskimi, czy w rozmowie z dzieckiem, czy w rozmowie z mężem, jeśli coś Was zdenerwowało. Zobaczycie na drugi dzień, reakcja będzie kompletnie inna. Nie opłaca się reagować od razu u nas, u takich osób, bo rozstroimy sobie życie. Bo nie dosyć, że pewnie jest już trudno, to będzie jeszcze trudniej. Czyli odsuwamy reakcję na później. Zawsze mówimy sobie stop, stop, stop. Mówcie do siebie dobrze, chodź kochanie, wszystko jest dobrze. Usiądź sobie, pooddychaj. Jutro też jest dzień, jutro też to możesz zrobić, załatwić.